Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym Overcooked razem z Kasią oczywiście.
Siemanko.
Siemanko, elo, elo. <laughs>
Siemandero. <laughs>
Tak, dzisiaj wracamy do naszej tej pierwszej planszy, tak to powiedzmy, bo jak już Kasia u siebie na odcinku mówiła, bo oczywiście wcześniej pojawił się odcinek u Kasi, więc idźcie zobaczyć, jak macie ochotę.
No.
No my po prostu <laughs> mówiłyśmy, ogłaszałyśmy wszem i wobec, że mamy 3 plansze, w tym 2 darmowe, <laughs> a tak naprawdę miałyśmy jedną darmową planszę i jeden pakiet kucharzy.
Jesteśmy lamy.
<laughs>
Tak, czyli nie miałyśmy planszy, tylko miałyśmy kucharzy.
Tak, ale tak to jest, jak się nie czyta, co się dostaje. No za darmo to tam co by nie dali, to wzięłyśmy.
No, tak to jest. Tak, <laughs> właśnie.
<laughs> Ojej, no dobra, ale dzisiaj lecimy dalej, jesteśmy już na 2.6, cokolwiek to znaczy.
2, 6, no.
I mamy 31 gwiazdek.
Tak, jesteśmy w kopalni.
Mhm.
To co, już mogę klikać?
Si, si, si. Zapraszam. <laughs> Rozpoczynajmy.
O, 400 gwiazdek na jedną, nie, 400 punktów na jedną gwiazdkę.
O kurde, no to trochę tak sporawo.
No, <laughs> dość sporo.
Zadawaliście nam pytania, a raczej zadawałyście, bo dziewczyny zadały nam pytania, na które będziemy odpowiadać dzisiaj i możecie zadawać znowu pytania pod tym filmem, na które będziemy odpowiadać w dalszych odcinkach, żeby tak sobie po prostu pogadać z wami, po prostu.
No tak, czyli myślę, że tak pomiędzy tymi będziemy, nie? Pomiędzy planszami może.
Tak, jak będzie ekrany ładowania i tak dalej, żeby tutaj nie A, dobra, dzięki. <laughs>
No tak, bo tak to byśmy nie dały rady i czytać i...
Ej. Tak. Pomiędzy planszami, jak są te takie, wiecie, czas na ładowanie gry. Czekajcie. A nie, to ja mam wydawkę. To ja mam robić te hamburgery?
Ty patrz, miałaś rację u mnie, że to się będzie okręcać.
No. Chociaż ja myślałam, że trochę to będzie inaczej wyglądać, ale to tak, no. Ej, zabrałaś mi patelnię.
Sorry.
Musicie iść do Kasi.
<laughs> Ty mi ostatnio strąciłaś kurczę, dostałam kurczakiem po twarzy.
No właśnie. No właśnie chciałam to powiedzieć. Musicie iść do Kasi i zobaczyć, jak z kurczakiem dostała i spadła w przepaść.
Jak się dostaje kurczakiem po twarzy.
Ej, to było niechcące. <laughs> To było niechcące.
No.
Wcale nie było zamierzone, ani troszkę. Dobra, czekaj, dawaj mi coś do krojenia, to chociaż będę miała co robić.
Dobra.
A, dobra.
A.
<laughs> Nieważne, nieważne. Dobra.
Dobra, tutaj tylko bułka i ten, to mamy w sumie, bułka i żarełko masz, bo ty masz wydawkę.
A bułka i ten. A mięso, mięso, mięso.
Dalej to i mięso będzie, jak to się ryro znowu przeokrutnie.
Kurde, blaszka.
Musisz te mięso mi dać, bo... A!
Dobra, masz tu, wydaj.
<laughs> Ojej, tak...
No.
Ojej.
Oj, spadłam.
Spadło mi się niechcący. Gdzie mam? Co mam wydać?
Kurczę.
A.
Tu masz.
Mhm.
Mhm. Okej, to i tylko z bułką ci dam.
Tutaj masz... Proszę umyć.
Halo, z bułką, dobra.
W sumie takie łatwe ta plansza.
Brudne talerze.
A, nie wiem, po co ja ci rzuciłam, przecież ja to mogę. Dobra.
Dobra, biorę to mięso, biorę bułkę i trzeba by było pociachać ser.
I bułkę. Dawaj.
Masz.
Dawaj tego syra.
Dobra, bułka.
Syr.
I możesz wydać.
Okej. Jakoś tak sprawniej nam to idzie. <laughs>
No właśnie, ja nie wiem, o co tu chodzi. <laughs> Czy to jakieś cheaty żeśmy wpisały, czy co?
No ja nie wiem właśnie o co. Czekaj, mięso, nie wiem, coś tam.
Dobra, talerz, mięso i bułkę. Kurczę, tej bułki nie można z talerza.
No. I masz mi porzucaj trochę tych rzeczy, bo ja nudzę się.
Masz?
<laughs> O, ej, ale uważaj, nie za daleko, nie za daleko.
Patrz. Okej, dobra. Czyli ja biorę bułeczkę i mięsko bym musiała mieć chyba.
A, nie ma pokrojonego, dobra.
No. Ja postoję na zmywaku.
<laughs> Zawsze ja stoję, teraz twoja kolej. <laughs>
Tak. Musimy się zamieniać, chociaż autobusu prowadzić nie chcesz.
No chciałam, ale nie działało.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Dobra, bułeczka i czekamy za tym. Za siebie przekręcimy.
Tu masz ser.
<laughs> Boże, jak to zabrzmiało.
<laughs> Ojejku. Nie, no może się nie przekręcimy, Kasia. Jeszcze nie jesteśmy takie stare, no. <laughs> No.
No, jeszcze trochę.
Jeszcze trochę nam życia zostało. Dobra.
Myślę, że tak.
Dobra, dobra, dobra. A to. Oko, mięsem rzucasz, dobra. <laughs>
Tam chyba ser masz jeszcze, nie?
Tak, ale mam pokrojony ser, także jakbyś chciała, to proszę. <laughs>
Dobra, czekaj, poczekam tu.
Wow. Wow, wow, wow. Sera?
Okej, wydaj.
A, bez sera. Sera, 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 sera.
Dobra, mamy 533.
Dawaj mięso, dawaj mięso, dawaj mięso.
Ej, daj ten ser. Aha, kurczę, denerwuje mnie to, że te hamburgery nie można brać.
Denerwuje cię ta bułka.
Masz.
Dobra, brudny talerz, brudny talerz. Okej.
Czekaj.
Dobra, już ja tutaj mięsko. O, ser. Oj.
Dobra, daj, ja sobie pokroję.
No mamy 605, więc jestem pełna podziwu dla nas.
No.
A ile trzeba było mieć?
400 chyba na jedną gwiazdkę.
A to z mięsem, nie? Dobra. A co tam dalej? Sera możesz mi rzucić. O, dobra, ja to położę.
Kurczę. 4 sekundy już nie ma co.
A, no to wywaliłam ser.
Dobra.
<laughs> No to wywaliłam ser.
Zakun. 677.
O! To i tak dobrze.
No, dwie. No pewnie.
Dobra, to zadaję pierwsze pytanie. Jaka jest nasza ulubiona potrawa?
Pizza.
Pizza. Znaczy, no, moje też, ale ja też lubię wszystkie makarony, jakieś pasty, spaghetti ze szpinakiem.
O, to ja też lubię. No i szpinak uwielbiam.
Ja też mogłabym jeść i jeść.
Ojeju. I kebaby też uwielbiam, kebaby.
O.
Wszystko co... I zupki chińskie.
<laughs> Wszystko to, co nie powinno się lubić.
<laughs>
<laughs>
Tak, wszystko co nie powinno się lubić.
To jeszcze w międzyczasie nasza ulubiona gra. Gdzie ty pojechałaś?
No to odpowiedz.
<laughs> Gdzieś pojechała, gdzieś pojechała. A, już?
No tu musimy do tego jechać.
A, moja ulubiona gra, no to wiadomo, no, co tu będę oczy mydlić, Simsy, no.
No. No, moja chyba też. Chociaż ja lubię gry ogólnie, różne takie lubię i Simsy, i różne takie thrillery psychologiczne, także nie mam jednej takiej ulubionej, ale no najczęściej gram w Simsy.
Tak, bo ty jesteś takim typowym graczem i który zaraził mnie <laughs> grami.
Czasami coś tam właśnie. A no, widzisz, no tak, także właśnie jakieś tam thrillery, takie różne pierdoły to również lubię. Dobra, wchodzimy.
Co, nie możesz wjechać?
Możemy, ale czekałam, aż skończę gadać.
A, okej. A, no i jeszcze jak tam nasze samopoczucie?
A dzisiaj w miarę w porządku.
No, moje też, <laughs> moje też.
A, może być.
I kogo zwykle oglądacie na YouTube?
Oj, teraz na pewno dużo mniej osób niż oglądałam wcześniej,
Mhm.
ale najczęściej to, gdzie nie przepuszczę żadnego odcinka, no to jest oczywiście Karolina, Oska, no i Andeca oglądam często dosyć.
Ja? Mhm. No ja się przyznaję bez bicia, że Simsów to tak nie bardzo.
No.
Czasem coś wejdę, obejrzę u kogoś, ale jakoś tak chyba już mam takie, nie wiem, przez to, że nagrywam tyle czasu i już takie mam, no za dużo, za dużo, za dużo.
Przesyt.
Właśnie tak jak ja cały czas miałam kanał z samymi Simsami, ty masz z różnymi grami, to też trochę tak inaczej, nie?
No. Tak.
Dlatego cieszę się, że teraz gram w inne gry oprócz Simsów. To jest <laughs> właśnie ucieczka trochę.
No, odskocznia, nie?
No i bardziej oglądam takie kanały z vlogami, jakieś takie lifestyle'owe, żeby się trochę, wiecie, od tego oderwać.
A to ja właśnie nie. Ja zawsze jak mam chwilę czasu przed snem, to sobie właśnie włączam. Albo właśnie, no takie właśnie, no parę osób. Wcześniej oglądałam dużo więcej youtuberów. Jeszcze Tule oglądam w sumie. Ale to też to nie jest tak, że po prostu każdy odcinek łeb w łeb, bo tak się nie da, nie?
Mhm, to wiadomo. No dokładnie. Tym bardziej, że te odcinki jednak z Simsów z gier są no pół godziny.
No.
No właśnie.
No, także
Ale gdzieś tam, gdzieś tam. Do każdego co jakiś czas zajrzę.
żeby odświeżyć, zobaczyć, co tam się dzieje.
No właśnie.
<laughs>
Gdzie ty tam polazłaś i stoisz przed tą cebulą?
No, <laughs> słucham, co on gada, nie mogę się ruszyć. <laughs> Słucham, co on ma do powiedzenia.
Dobra. No, teraz u ciebie na przykład w House Flippera się wkręciłam, także to jest coś, co na pewno będę oglądać każdy odcinek.
A no, a teraz będzie chyba ciekawiej, bo właśnie wyszedł ten nowy...
Chodź tu.
Nie dam rady. A, dobra, dam. <laughs> Wyszedł nowy dodatek do House Flippera, więc ja też sama jestem ciekawa jego właśnie.
No.
Także...
Dobra.
Okej, co teraz mamy? Jaka ta... Jaki dział? <laughs> Jaki dział? Jakiś las?
Czekaj. Jedziemy, jedziemy.
Jakiś las. <laughs>
<laughs> Jakiś, kurde, nie wiem, zamek. Czy my nie możemy?
No jak nie?
Tu chodzi?
16.
A nie, możemy, dobra.
Musimy. <laughs>
Musimy.
O, wiem. Pizza! Chciałaś? Proszę bardzo.
Tak.
Głodnemu chleb na myśli po prostu.
Tak. Oczywiście. A to jest to.
Co?
Nie. To?
<laughs>
Nie wiem. Boże, czemu ja zawsze trzymam myszkę w tej grze, jak ona jest niepotrzebna?
A no, w sumie ja też. <laughs>
<laughs> Boże. Co to się robiło z tym ciastem? To też się kroiło?
Tak.
No.
A, czekaj, a to się będzie ruszało, czy to ja będę zamknięta taka?
<laughs> Nie wiem. To czekaj, to ja ci może tu porzucam trochę, chociaż ser mi się też przyda.
To się chyba nie rusza. <laughs> Dobra, to ty tam działaj, a ja będę tutaj kroić pomidory.
No to sobie postoisz.
<laughs> Przez 3 minuty.
<laughs>
Nic, tylko pomidory. A nie, to lata.
Rusza się. Ej.
A to ciebie teraz zamknie.
No patrz.
Widzisz? Trochę sprawiedliwości na tym świecie.
Porówno. Ej, czemu nie mogę tego? Kurczę, blaszka.
Tak, i tutaj mamy już właśnie kolejną potrawę. Chyba nie robiłyśmy jeszcze na odcinkach pizzy. To nowość, no.
Nie, chyba nie. Możesz wsadzić do pieca.
Okej. Ty masz ciasto, masz pomidora. Aha, no dobra, masz wszystko, okej. To w takim razie idę umyć talerz.
Ciasto, pomidor i ser. Uważaj, żeby cię nie ten.
Zaraz mnie zamknie.
No.
A można tak zrobić, żeby nie zamykało? Można w sumie.
Zostaw czymś.
<laughs> To lata, to lata.
Dobra, następna do pieca.
To też tak w miarę szybko się robi tą pizzę.
Okej, pomidor i syr.
O, nie chcę gaśnicy, jeszcze mi niepotrzebna.
No, oby nie była.
O, jak sprawnie ci to wyszło.
Dobra, pizka.
<laughs>
Kurde, lata techniki, praktyki, czy co to tam?
O, o.
O, o.
No nie.
Gdzie się myje?
I co teraz? Nie mamy...
Boże, też mi myszka.
A dobra, dobrze, że mamy pizzę jakąś tam porobioną, okej.
No, ale już nie mamy.
To nie wiem,
Dobra, no to kroimy pomidory.
<laughs> Dobra, ja zaraz...
A czekaj, ja idę ten, po talerz może.
Po talerz? No to idź po talerz, a ja będę kroić pomidor w takim razie. Kurde, blaszka, zmarnujemy tyle czasu.
Tylko uważaj, żeby nas tu obu znowu nie zamknęło. No.
Dobra.
Dobra, idź.
Pomidorów już mam nakrojone, nie musisz.
No.
<laughs>
Dawaj, coś rzuć mnie czymś. O, prosto do... Nie!
Co?
Myślałam, że ci odrzucę.
<laughs> Się odwraca do tyłu. Ojejku, dobra. Czekaj.
Dobra, to ty to rób, bo ja nie mam jak.
Daj ten ser.
Ej, zabrałam ci ser.
<laughs> No ja tak idę po sera, to ser.
<laughs> Oh my god.
Masz ten? Masz, dobra. Dawaj sera. A, nie masz sera. Dobra.
Nie mam, skąd mam ci wziąć?
<laughs> O, kurde, blaszka. Dobra.
Nie można teraz, jak to się rusza.
Masz.
Czekaj, bo idę po pizzkę wydać. Ła, panie, stój.
A. Tutaj masz.
Gdzie to?
Mhm.
No. Czekaj, tu mam coś. Masz, okej. I syr. Jest bez sera? Nie ma.
No pizza bez sera, oszalałaś.
Musi być z serem. No nie wiem, no.
<laughs> No już możesz wsadzić ją.
Różnie tu wymagają.
Czy... A, wsadziłaś, dobra.
Dobra.
No idź, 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 idź.
Czekaj, idę, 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 idę.
Czekaj, mamy talerz?
Pali się.
Nie mamy, o fuck.
To wyjmij bez talerza.
Talerz, talerz, 30 sekund. Ile mamy punktów? 545, dobra.
Możesz wsadzić do pieca.
Już idę, biegnę. Och, udało się. Udało się. A, dobra, co ja robię? No właśnie.
Wsadź do pieca.
Ale już pewnie nie zdążymy, no ale nic, umyję talerz.
Zdążymy chyba. Chociaż nie.
Chociaż może na styk.
Nie, chyba nie.
Szybko.
Boże, znowu za tą myszkę. Dawaj. No nie.
<laughs>
Dupa.
Ach, masz ci los. No ale dobra.
No dobra.
Dwie gwiazdki może być. No więc tak. Klara pyta, jak się poznałyśmy.
Przez YouTube'a.
Proste. <laughs> Po prostu.
<laughs> Proste.
Prosta.
Konkretna odpowiedź.
Tak, szybka odpowiedź. Ale czy spotkałyśmy się w realu? <laughs> Mamy trochę do siebie kilometrów, prawda?
Nie. No, ostatnio żeśmy sprawdzały, ile tam było? 400?
No, ponad. Tam z 4 godziny z hakiem drogi samochodem.
No. No.
Także no, taka jest nasza odległość między nami. <laughs> I jeszcze jaki deser najbardziej lubicie? Mhm.
Deser? Wszystko co czekoladowe i kokosowe.
No. O, też lubię kokosowe.
No.
A ja jeszcze uwielbiam słony karmel.
A to nie, to ja nie. Ja jakieś tam maliny z czekoladą. O, ludu złoty.
Truskawki.
O, truskawki, banany, kiwi.
O, banany.
<laughs>
No, ale ja lubię słony karmel też bardzo mocno.
O, to nie.
A to ten...
Ja uwielbiam lody, ale aż uwielbiam. Lubię. Bardziej lubię pizzę niż lody, <laughs> ale nie mogę jeść teraz, także.
No. A ten, to jest ta plansza, co te schody będą znikać.
No, one się będą zmieniać, nie chyba?
Mhm. To ja ci tam rzucam wszystko. A tutaj więcej składników potrzebujemy do tej.
Dobra, bo ja się skupiłam na tych lodach, nie?
Ach, rozmarzyłaś się. Ja uwielbiam właśnie jak słony karmel, to właśnie lody, nie?
Tak.
O smaku słonego karmelu.
No, ja sobie chyba w tym roku już nie pojem lodów.
A mi się wydawało, że to właśnie trzeba jeść.
No nie.
Nie?
No, od razu, ja tu, no, od razu po tym, tak.
Potem chyba jak będzie ci się goić. A.
Syr?
Syr, syr? Ja nie mam syra.
A to ja mam.
<laughs> No, stoi syr? <laughs> A nie ma syra, nie rzucisz, bo za wysoko.
Patrz, kurczę.
Dobra, ja pójdę, pokroję i ci rzucę. A dużo tego syra? Już teraz.
No, tak z kilo.
<laughs> Kilogram? Ja wczoraj robiłam lasagne, o Jezu. I też tego tak syra nakroiłam.
O,
Znaczy natarłam w sumie.
no.
<laughs> Pycha była pycha, ale to takie ciężkie, o matko bożko.
No, ja lubię w ogóle, lubię <laughs> lasagne. A szczególnie właśnie mojej teściowej, więc.
Ja robię sama. <laughs>
<laughs> A też kiedyś robiłam. Parę razy nawet, ale jak ktoś zrobi, to zawsze lepiej smakuje, nie?
No, sałata mi. No to pewnie, bez dwóch zdań. Jak ja ostatnio jadłam... O Jezu, bym spadła z patelnią. Jadłam ostatnio gołąbki u mojej mamy.
Ojeju, uwielbiam gąbki.
No.
<laughs>
Sama zresztą pisałaś od razu wtedy na Instagramie do mnie, chyba u mamusi.
Tak, no.
<laughs> Ja sobie jem obiadek spokojnie, a tu Kasia, u, chyba u mamusi. <laughs> Od razu widać.
<laughs>
Chcesz mięsa?
No, proszę, dziękuję.
Masz. Proszę, dziękuję. No.
Gdzie ty idziesz z tym mięsem?
No pokroić.
Aha.
Rozdrobnić troszkę. O, dobra. Tup, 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 tup. Dawaj mięsa, rzucaj trochę. A, ja... Dobra, nieważne. <laughs> Nieważne. Już myślałam, że mi się uda trafić na patelenkę. Ale nie, ale nie. Dobra, ciacham, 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 ciacham. Ciacham, ciacham, ciacham. Czekaj, ile mamy czasu?
Dobra.
Minutę.
Minutę.
Ej, właśnie, bo chciałam to mięso na patelnię położyć. Dobra, idę po bułki, porzucam trochę. Ale mamy chyba mało punktów, jeszcze nam zaraz odpadnie ten. <gasps> Fucking shit, no.
Spadłaś. Kurde, czyżby była pierwsza porażka w tym odcinku?
Gdzie ja jestem znowu? Aha.
Ej, zabrałaś mi talerz. Taka jesteś.
Sorry.
<laughs> Dawaj.
<laughs> To za tego kurczaka.
A, ty już masz ten. Ej, Ej!
No ej, kłam mnie.
A tam są czyste talerze, a tutaj nie trzeba myć? Ej, o!
Hej ho.
Hej ho, hej ho.
A, to masz na wydanie, dobra.
No, <laughs> ja chcę dostać się do mojego hamburgera, którego...
To krzycz do mnie.
Gdzie on jest? Gdzie on?
No weź go.
O. <laughs> A ja lecę szczęśliwa na wydawkę bez niczego. Oh my gosh. O Jezu Boże, już ja nie wiem, co ja robię. Idę.
Nie wiem, jak ty dziwnie chodzisz. Ale nie, aha, bo tam nie masz schodów, dobra, czaję.
Szukam szczęścia. Czekaj, mam tutaj, zaraz się zrobi. Dawaj tą bułkę. Mięso i syr.
A co ten syr nie, to mięso nie jest wstawione w ogóle.
O!
Ła.
O! <laughs> O! <laughs> O! O!
No, dobra, dzisiaj lecimy dwugwiazdkowo.
Może być. Może być. To czekaj, którą mamy już planszę?
Teraz już chyba koniec, tak mi się wydaje.
Ostatnią, nie?
To była ostatnia, czy będzie ostatnia?
A ile robiłyśmy już?
Nie wiem. A nie, to chyba 3 robiłyśmy, tak?
Nie wiem. <laughs> Czekaj, które mamy? 1, 2 i zrobiłyśmy jedno z poprzedniego, tak jakby jedną kopalnię, czy tam coś.
No, no i 2 te.
No to 3. No, to chyba możemy już skończyć. <laughs>
<laughs> No dobrze, dobrze, zaczynamy dalej.
Bo te były dłuższe i trochę rozgadałyśmy się, było pytanka i to tamto, to możemy skończyć. Kolejna plansza to jest ta?
Tak.
20, mamy 37, prawie 2 razy więcej. <laughs> No dobra, słuchajcie kochani, będziemy kończyć ten odcinek.
No.
Mam nadzieję, że wam się podobało. Piszcie koniecznie, jak wam się podobało. <laughs> Zadawajcie nam pytania do następnych odcinków, bo z Kasią póki co się rozpędziłyśmy i nie mamy zamiaru kończyć.
<laughs> No tak, oczywiście.
<laughs> Overcooked nam się podoba, więc mam nadzieję, że i wy się wkręcicie. No i co? Żegnamy się, dziękujemy. No i do usłyszenia, do zobaczenia, no i pa pa!
Pa, pa!